Cześć wszystkim, siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy. Ja nazywam się Broda, to jest Angry Birds Epic i zapraszam was do zostawienia łapki w górę albo w dół. Moi kochani, ocencie ten filmik. No i zapraszam do subskrybowania kanału, wystarczy kliknąć tutaj w ten banerek, aby być na bieżąco z nowymi produkcjami, nowymi filmami. Moi kochani, zapraszam was bardzo serdecznie do wspólnej zabawy w Angry Birdsach, a ja w tym odcinku chciałbym pozdrowić Dawida z Murowanej Gośliny. Pozdrawiam bardzo serdecznie, pozdrawiam. Pozdrowienia dodane. Dodane i zaczynamy, moi kochani, zaczynamy. Oczywiście nie mogłem się doczekać, żeby przeczytać wasze fajne, superaśne komentarze, a my tymczasem lecimy, zaczynamy. No i mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Dobrze, wejdźmy sobie do dojo na początek. Mam nadzieję, że tym razem failu nie popełnię i nie wydam srebrnych monet, bo mogłoby się to skończyć tragicznie, znaczy złotych monet, przepraszam. No właśnie. Okej, no failu nie popełniłem. Brod, the game jest zrobione już w 10%. Muszę dodać muzyczkę tylko i poprawić błędy. To fajnie, Kidjox, bardzo, bardzo fajnie, cieszę się niezmiernie. A my tymczasem co? Lecimy do gniazda naszego i zobaczymy, co tam ciekawego w tym gnieździe jest. Śledź MB, bro, dlaczego mi nie działa BlueStacks? Oj, nie wiem, nie wiem, niestety nie znam się na BlueStacku jakoś za dobrze, także nie jestem w stanie ci pomóc, mój drogi, ale mam nadzieję, że w końcu ci się będzie, wiesz, wszystko udawało i będzie ci działało BlueStack. Trzymam za to oczywiście kciuki. Brot, nagraj Cubic Castles, poziom, a nie wiem, czy jest sens to nagrywać, bo już dużo tutaj nagrywałem. Boże, ale tutaj dawno nie wchodziłem i się świnka ładuje dzięki wam. Co my tu mamy? Wojtek, nowa klasa dla bomby. Jest nowa klasa dla bomby, Wojtku? Oj, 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 to musimy pierwszy filmik obejrzeć.
Okay, check it out. This guy's a chump.
Co to jest?
Now I'm about to capture his hero. Alright, my guy's just crushed his first wave, so now my
Cóż to jest? Ktoś tu, jakiś pan rozmawia, coś ten, jakaś reklama jakiejś gry, ciekawe.
Perfect. Second wave down.
Moi drodzy, mam nadzieję, że ją uda nam się pominąć.
All I gotta do now take out his siege engines. Those things don't stand a chance against my heroes.
Chyba wygraliśmy, co nie?
Where is it?
Dobra. Zobaczmy, co dostaniemy tutaj za megaśny item. Mam nadzieję, że coś fajnego. Dobra, secik mamy cały.
Nie mamy chyba seciku, moi drodzy. Szkoda troszkę. Secik dla Reda jest? Nie ma seciku. No niestety. Zobaczmy jeszcze, co tu jest. Check this out. Pogramy sobie, porespimy srebrne monety. Piotr, już nie mam opuchniętego kolana. No kiedy FNAF World? Dlaczego blondynka je ziemię, bo grunt to zdrowie? <laughs> Fajny sucharek. Piotrze, no to cieszę się, że już zeszła ci opuchlizna, już noga, mam nadzieję, tak nie boli, więc jest ok. Czy paluszek, więc jest, mam nadzieję, że dobrze się czuje, że jest wszystko w porządku, jak najlepszym. A weźmy tu pana bombę i lecimy, moi drodzy. Ja mam ferie, PS Brod, nagrasz Sonic Generations. Denny, masz ferie, no to ładnie. Pomyślę nad tym, nad tą generacją. Co ja to wziąłem? Na litość boską wziąłem coś, czego nie chciałem. No ale przynajmniej od razu myśmy świnki pokonali, więc jest ok. Brod, obejrz teorię Fuzionka, mówi ze świnki uchodźcy A, Eleven, ja to słyszałem o tym. Oglądałem nawet i bardzo fajna teoria, naprawdę. Warto zobaczenia. Oj, powiem wam szczerze, że może być bardzo ciężko, bo nie wziąłem czaka. Naprawdę może być ciężko. Nagrasz tryb wojownicy dusz na serwerze mineserver.pl. Chodzi o Minecraft. Łap sucharka, dzięki za łapeczkę w górę. Pyta się Komar, Komar, jak ci idzie nauka latania? Komar odpowiada. Dobrze, jak ludzie mnie widzą, to klaszcze. <laughs> Fajnie. Fajny suchareczek, dziękuję za tego suchareczka. Dobra, no i tą świnkę uda nam się pokonać, tylko że problem jest taki, że więcej tu obrażeń. Patrzcie, za 400? Łomatko, co to ma być? Ja się pytam. Dobra, tu musimy się uleczyć. Dobra. No i mam nadzieję, że zaraz pokonamy tych tutaj przeciwników. Bomba musi w tego. Dobrze, i powinno być ok. Ok, tak. Jest, rzutem na taśmę się udało pokonać. Zobaczymy, Kamilu, może nagram ten, czemu nie? Będziesz, Antoni Brod, będziesz sprzedawał Lego Dimensions na Xboxa 360? Szczerze to nie mam pojęcia jeszcze. Zobaczymy. A film podobał mi się bardzo, dla mnie najsmutniejsze było, że świnki zniszczyły dom Reda, a najweselsze było, że domek Reda został odbudowany. No to widzisz, wszystko dobre, co się dobrze kończy, jak to się mówi. Okej, mamy tutaj po tych świnkach też.
Srebrne monety sobie zgarniamy, jakieś poziomy doświadczenia również. Opłaca się, Xerox napisał, że się opłaca pójść w ten film do kina, więc warto by było podejść sobie tam potem, pooglądać. Ten film kinowy oczywiście. Nagraj Plants vs. Zombie Garden Warfare 2. Robert tutaj napisał. Jasne, Robercie, przecież będziemy nagrywać, nie martw się. Jasna sprawa. Boże, ale te świnki atakują, no. To za okropne świnki. Zróbmy tak. Dobra, przynajmniej została jedna świnka. Mam nadzieję, że takiego znowu nam tutaj nie napytają tyle biedy, ale papryczka szybko jest załadowana, więc super. Polski Gamer. Brod, weźmiesz mojego ptaszka, nazywa się Miłosz, ma 50 level. Masz ode mnie łapkę w górę i spokojnie jestem twoim znajomym na Facebooku. Dziękuję za łapeczkę. No postaram się, zobaczymy. Zróbmy redem tutaj. No, tylko że to jest strasznie, moi drodzy, będzie bolące. Dobrze, że krytyk wszedł. Ajajaj, może być koszmarne to, moi drodzy. Dobra, walczcie tutaj z tym panem. No powoli dostaje obrażenia, jakby nie było. No ale zobaczymy. Tylko tu się healuje ten gość. Dzięki Matyldzie. No ale już troszkę dostaje. Brod, jesteś super w tym wypadku, łap łapkę. Dzięki Koloma skrypty. Dziękuję. Dziękuję bardzo serdecznie. Dobrze, okej. I spróbujemy go pokonać teraz. Okej, dodatkową świnkę przyzwał. Ale my się nie boimy. Subcio. Dobra, o jednego gagatka mniej. Bardzo ładnie. Powinniśmy sobie już poradzić. Brod, bo ty jesteś fajny, ja byłem na... Brod, to jest fajny film, ja byłem 28 maja. No to ładnie, Maksiu. No to jak wam się film podoba, no to chyba muszę na niego iść, co nie? Wypadałoby na niego pójść. Wojciech, nagraj Chicken Invaders 5, fajna gra i się nadaje. No spocznij, Wojtku, postaram się jak najbardziej. Ja już byłem na filmie i moim zdaniem jest bardzo fajny i śmieszny. No to widzicie, jak polecacie wszyscy, Xerox poleca, wszyscy polecają widzowie, więc wypadałoby tam podejść. Jejku, no dajcie mi, wykorzystałem dużo srebrnych monet, więc przydałoby się to 150 dodatkowe. Jak najbardziej. No halo! Halo, panowie! Ale mam pecha w tym losowaniu. Straszny pech. Angry Birds film jest super i pozdrawiam Kasperku, no to ładnie. Również pozdrawiam. Ej, co jest? Patrzcie, jakiego ja mam pecha. No nie wierzę w to. No widać, że te monety mnie nie lubią.
No nareszcie, moi drodzy, w końcu. W końcu. Dzięki Arturze za łapeczkę. Błażej, Brod, jaki jest twój ulubiony film? Błażej, ojejku, nie mam takiego w sumie ulubionego filmu, szczerze mówiąc. Ja oglądałem, jest super, pan Buzia napisał, nieźle. Alek, byłem na Angry Birds film, bardzo fajnie, polecam. No i widzicie, cieszę się, że mi polecacie ten film, skoro wam się tak podoba, no to warto być może na niego pójść. Za 2 godziny 16 minut jadę na Angry Birds Movie. Krystian, no to ładnie, Krystianie, to musisz napisać, jak ci się film podobał. Gabriel tu napisał, Brod, jesteś bardzo fajny. Dzięki, Gabrielu. Dobra, słuchajcie, wejdziemy sobie tutaj. Dobra. Weźmiemy tego czaka. To mocarny czak, więc go trzeba wziąć. Ja byłem w piątek, zaje fajnie było, bajka 3D zaje fajnie. Skady, no to ładnie, no to cieszę się. Subcie, że ci się odcinek... Oj, mogłem wziąć ten. Powiem wam szczerze, że ten czak wymiata, naprawdę. Tyle obrażeń. Dzięki Graczek za suchara. Robert, kocham twój kanał, idzie łapka w górę. Dzięki Robercie, bardzo mi jest miło, dziękuję za łapeczkę. Słuchajcie, skoro tu mamy tyle, to wypadałoby miksturki expa sobie wziąć, co nie? Leci, leci miksturka expa. Nagrasz więcej małpek versus balony? Łapka w górę idzie. Dziękuję Łukaszku, na pewno będzie więcej odcinków, także nie macie się co martwić. Zróbmy jeszcze tak, żeby się więcej papryczki naładowało. Subcio. No i zgarniamy expy, dolarki, znaczy srebrne monety. Kliknij na ten wir wodny. Wojtku, ja na tym wirze już grałem, ja już przeszedłem tego bossa. Także mnie nic nie zaskoczy. Dobra, przynajmniej mniejsze obrażenia będą, to jest taki plus tego. Dobra, pięknie to rozprawiliśmy się, a papryczkę użyję w następnej rundzie. Rafał też widzę był na Angry Birds Movie. Brod, ja idę w czwartek na Kapitan Ameryka Wojna Bohaterów. A na Angry Birds też chcę iść. Adam, no to ładnie. No to super, że tak fajnie oglądacie sobie, to jest fajne. Gugulec już był na Angry Movie. Nebulus, nie wiem Kuba, czy będę nagrywał, czy się opłaca. Zobaczymy. Dzięki Piotrze za łapeczkę. W sobotę byłem na Angry Birds Movie, a i super odcinek. Super, cieszę się, dziękuję za takie dobre ocenki. Ocenki, scenki. Moi drodzy, może uda nam się awansować na 29 level. Dominik, lubisz Angry Birds? No to nieźle, Dominiku. Bardzo fajnie, cieszę się, naprawdę.
Super, że lubicie tak te Angry Birdsy. Druga łapka, piąte wyświetlenie, pozdrów na filmie. Dzięki Franku i pozdrawiam. Dziękuję. Okej. Lecimy. Znowu tutaj oczyszczamy sobie drogę. Pięknie. Wydaj złote monety w poprzednim odcinku przypadkiem na Dojo i leci łapka. Dzięki Luke, dzięki Luke. No właśnie się potem właśnie się kapnąłem, tak? Dowiedziałem, no i zdałem sobie sprawę z tego. Tak średnio trochę, powiem wam. Piotrze Ławniczkak, dziękuję za łapeczkę i cieszę się, że ci się film podobał. Krzysztof, dzisiaj będziesz miał film, no to nieźle. Patrzcie, jak szybko to poszło. O, nieźle, nieźle, naprawdę ten czak wymiata. Dzięki Jakub za łapeczkę, Wiktor, tobie również dziękuję. Natalia napisała, Brot, uwielbiam cię i daję łapkę w górę. Dziękuję Natalko, bardzo mi jest miło. Dzięki Piotrze Górny za łapeczkę. Klaudiusz, no będzie Plants vs. Zombie, nie martwcie się, zazwyczaj jest codziennie Plants vs. Zombie. LPS Suzan, dziękuję za ocenkę pozytywną filmiku. Brot, odcinek 140 tak szybko i przez przypadek kupiłeś 1000 masterek za 75 zł monet. No tak, Kubo. No zdałem sobie potem z tego sprawę, ale to było głupie, nie? Taki fail zrobiłem, no ale co zrobić, no czasami tak bywa. Mateusz tu jedzie na film we wtorek. Jesteś moim ulubionym youtuberem, Brot. Dzięki Kamilku, cieszę się. Kamil Wasilewski, wiesz co, nie wiem kiedy będzie Slime Rancher, na pewno wrócę do niego, ale jak będzie więcej rzeczy do robienia, bo już większość rzeczy osiągnąłem. Pawełku, dziękuję za piątego lajka, też bardzo się cieszę. Jeju, naprawdę ten ptaszek wymiata, to jest masakra. Brod, jak nazywasz się na Facebooku? Michale Patryk Pacio. Jaki mam sprzęt? Igorze, na stronie brodkids.tv jest napisane, jaki mam sprzęt komputerowy. Dobra, mam nadzieję, że uda nam się tu jakąś mapkę zdobyć fajną. Oj, oj, oj. Dobra, mamy mapę. Subcio. Piotr Ławniczak, byłem 26 na premierze, no to ładnie. Ghost też był na Angry Birdsach. Nie no, to fajnie macie, naprawdę, ja też się muszę wybrać. Brod, jak mam ja mam dobre rzeczy. Alan, no to nieźle, bardzo ładnie. Jakubie, postaram się odwiedzić. Wojtku, cześć. Błażeju, dziękuję za łapkę. Suzan idzie w środę na film, czyli jutro, tak? Znaczy, kiedy ja to nagrywam? Ja nagrywam to w maju, 31 maja, jutro jest Dzień Dziecka, więc no to pewnie w Dzień Dziecka idziesz, tak? Żaneta, dzięki za łapkę w górę.
Rise of Berg, no właśnie, dawno nie było, ale to w Rise of Berg zagramy spokojnie. O, jeden złota moneta. A ja się z wami żegnam, dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę w górę albo w dół, skomentujcie i zasubskrybujcie kanalik, papatki, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć moi drodzy.